Młot, kowadło, płomięcy ludzkie serce.
Campo Bosco 2014, Wyrwani z niewoli. Wbijamy do Was tutaj dzisiaj od rana. Lecimy z muzyką Jacka ZYK. Uderzamy ze świadectwem. Atmosfera jest przednia, słoneczny dzień. Ludzie słuchają, ludzie otwarte serca mają i możemy dzisiaj głosić Chrystusa, który zmienił nasze życie. Jesteśmy wolni w Chrystusie i przyjeżdżamy dzisiaj do Czerwińska.
Jest dobrze, Bóg działa, dzisiaj posyła nam Ducha Świętego, namaszcza nas, byśmy byli pełni radości, byśmy się radowali w Panu. Radujcie się, bracia, w Panu, powtarzam, radujcie się, robaczki kochane, odyńce, wariaty Boże.
Ale pamiętajcie, że radość to nie wesołkowatość, nie? Nie tylko, że...
Jak mówi Franek papież.
Dokładnie. Można mieć jak to wyraz twarzy nie za bardzo wesoły z zewnątrz, ale wewnątrz się radować. Bo radość nasza to jest nadzieja. Nadzieja, że naszą ojczyzną jest niebo.
Dokładnie, naszą ojczyzną jest niebo, to jest nasza nadzieja. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, Galatów 5:1.
Łapcie nas na fejsie, Wyrwani z niewoli, tam możecie więcej.
WZN, ZYK i PIT. Trzymajcie się z Bogiem, niech Pan was błogosławi po tysiąckroć.
Amen!